Siemanko widzowie na moim kanale Matis i dzisiaj będziemy wchodzili na wieżę na Dzikowcu. Zapraszam do oglądania. Okej, zaraz będziemy wchodzili. Już się stało. Ale wielko. Zaraz wam pokażę. Czekaj. O! Jaka wielka. I to jest prawdziwy Dzikowiec. Słuchajcie widzowie, bo o tak się właśnie prezentuje ta wieża. To jest prawdziwy Dzikowiec.
To Matis Gogle.
Matis. O wieży, tak? Vlog. Vlog kolejny. Dobra, wchodzimy od razu. No tak. Dron. Ja wam to przybliżę. Dron się zwraca normalnie, nie? Naprawdę ogromna wieża. Zobaczcie jeszcze raz. Wejdę niżej, żeby wam... Tu się zaczyna, a tam się kończy, nie? Więc trzeba od razu chodzić. Chodzimy od razu, nie? Idę wchodzić. Dobra. Ale to będzie tak ciężkie teraz. Idę. Od razu. Wchodzimy? Ej. Słuchajcie. To jest ta wieża. 15 lutego została otwarta. Chodzimy.
Otwarta, bo dzisiaj mamy 11.
Dzisiaj jest 11 luty, nie? No.
Fajnie, że nie ma schodów, nie? Siema. Matko jedyna, jak to wysoko. Nie chodź w górę.
Nie! Dobra. Po prostu idziemy, idziemy, idziemy. Dobrze, że te schodów nie zrobili. Tylko... Ej, dobrze, że te schodów nie zrobili, tylko płasko jest.
Wam pokażę z góry to będzie, bo to będzie masakra. Inne szczyty będzie widać.
Uważaj, idź prawą stroną. Nie, tylu ludzi na tych
Nie wiem, czy ja mam lęk wysokości.
Nie?
Śnieżki nie widać na razie? Śnieżki nie widać jeszcze? Ej.
Chyba nie będzie dziś.
Ja już się człowieku boję, a to jest dopiero czwarte, piąte piętro. Tam ognicho się będziemy spalić, widzowie. Kiełbasa, kiełbasa. Dobra. Ile ja mam procent? Zaraz zobaczę tylko. Jak dotrzemy na samą, samą górę. Ej, jak to wysokie! Ej, ona się trzęsie!
Nie
Słuchajcie.
zaimpregnowany.
Pan Bartek razem ze mną.
I wtedy odłożyć sobie Poważnie kalkuluję.
Dobra.
Zaimpregnować jedynie jak to 10 Tomasz na tędy idzie?
No chyba. A nie! I zobaczcie te szczyty.
Pełnią.
No, no, no.
Chyba tylko tyle będzie.
A to na górze będzie wszystko napisane pewnie, nie? No to właśnie. Chyba się.
Widać bardziej Śnieżkę.
O! Czy wy to widzicie? Śnieżkę widać. Już stąd nawet, nie?
Stolinek. Tylko nie stolinek.
Karkonosze. Ja jestem z województwa dolnośląskiego, jak nie wiecie.
Nie, no zwariowali, za wysoko ta wieża.
Zwariowali? Zwariowali? No tak. Zobaczcie, to już jest większe od drzew nawet.
Ktoś powinien ten hotel zrobić do końca. On musi być wypasiony, taki przywiozek. Coś pięknego by było.
Słuchajcie, powtarzam to, ale jestem z województwa dolnośląskiego.
Basen wewnętrzny, basen zewnętrzny i ta wysłała szalała.
Ej, dobra, to jest tak.
Mati, idź prawą stroną, bo jedni wchodzą.
Dobra, idę. Ja wiem.
A nie wężykiem. Ale jak wieje, to słyszałam, że cała wieża się huśta.
Słuchajcie.
Faluje.
Jak bardzo wieje, nie? Zobaczcie. Ja wam to pokażę, tylko żeby mi telefon nie wypadł. To będzie najgorsze.
Może ruszy tam teraz budowa tego czegoś, co tam.
Widać nawet tamtą wieżę. Tylko pytanie, czy wy to widzicie wszystko. Śnieżka jest tam gdzieś, no.
Ale widoki piękne, nie?
Ale jest zarąbiste. Zarąbiste widoki są.
Pogoda piękna.
Zwariowali!
A wejdziesz tam na górę na tą siatkę?
Na jaką siatkę?
No tam na środku jest taka siatka, na którą można wejść. Gdzie to taka była?
Na Śnieżniku.
Nie, nie na śmietniku.
Na Śnieżniku był... Ten kanał został usunięty.
I Doliny Morawy.
Tak?
Nie, Doliny Morawy to tak Wasserkowa.
Zobaczcie to.
Tak.
Czekaj, muszę sobie okulary założyć zaraz.
Bo tam widać małą wieżę.
No ja wiem, widziałem. Potrzymasz mi? Daj.
Zaproś rodziców na sobotę. Jak jedzie w tym weekendzie.
A mama jeszcze czeka. Zobacz. Może to nowe są. Ale gdzie to się wiedzie? To jest do tej małej wieży, tak?
No tak. Zobaczcie to. A ja się tak stresuję, że mi telefon gdzieś spadnie.
Prawą stroną idziesz.
Idę. Przywitałeś się z widzami? Tak.
A tamta droga to gdzie? To jest asfaltowa droga?
Technika wtedy
Już wróciliście drogę?
Ona idzie jakoś tam. Nie tamtędy nie?
To taka kładka, bo schodów to by ciężko było tyle pokonać. To faktycznie nie czuję nawet, że idziesz pod górę.
No. Tak, jest cały czas prosto, nie? Ja wam pokazuję cały czas moje nogi. Ale zobaczcie jeszcze raz. No jeszcze dwa piętra jakieś. No faktycznie tam jest siatka. To jest pierwszy vlog na tym kanale.
Coś może ten z gazety, żeby nam zrobił zdjęcie i dał na ten internet? Było zrobić.
Ona się boi.
Mówię, w internecie.
O, czekaj, idzie stąd.
A?
A ty
Tak.
Jeżeli słychać jakieś te, to napiszcie. Chociaż teraz tak nie wieje za bardzo. Tam Wałbrzych jest? Tak. To jest Wałbrzych, no. Ja widzę...
Nie, no to nie jest Wałbrzych, to jest Boguszów.
Gdzie Wałbrzych?
Tam.
To jest Boguszów. A Wałbrzych to tam, tak? Czy co tam jest?
Nie, czekaj, wróć.
Hełm jest?
Tam jest.
Nie, tam jest Wałbrzych.
Cicho. Kamienna Góra.
Tam jest Wałbrzych.
Jeżeli jesteście z województwa dolnośląskiego. O Boże, ej, ciemno. Czy wy coś w ogóle widzicie?
Nie, to nie jest Kamienna. To jest Boguszów Gorce. Boguszów Gorce.
Za blisko na Kamienną.
Tu jest Boguszów, a tam są Gorce.
Trzeba zrobić.
A tam jest Wałbrzych.
A tam jest Wałbrzych, tam.
No.
Moja Gosia się boi. Chyba zrobiła na rzadko. Ze strachu.
Hmm?
Zesrała się z gaty.
Dlaczego?
Boi się Ali.
A tu jaka jest droga fajna.
Nie bój się. Dobra.
No ciszej może.
A, no to już podchodziliśmy. Tam
Wie. Dobra, słuchaj.
Myślałam, że tylko chwilę włączasz i nagrywasz, a nie cały czas nagrywasz.
Ale ja właśnie, no dobra. Mniejsza. Cały czas wam pokazuję to. Boże, to już chyba już 30 metrów, nie? Nie, więcej. 40. Jesteśmy już. Siateczka będzie, siateczka. Słuchajcie. Tu.
Jest ta na wprost. Troszkę ją widać.
Ano. Tam jest Śnieżka jeszcze cała. Słuchajcie się, no.
Widać Śnieżkę. Dobra, ja sobie szybko idę.
Znaczy fajnie jest to, że masz ten bardzo wysoko nad drzewami.
Zapraszam cię na klatkę.
Słuchajcie, zobaczcie, siatka. A tam dół. Ej, nie zrobili czegoś takiego jak punkty widokowe, że wiecie. Ale zobaczcie, ile tu jest widoków zarąbistych, nie? Tu.
Fajnie by było, jakby to była siateczka taka, nie? Ruszająca się pod nogami.
Ekstremalne. I która jest? Ciekawe?
No, faktycznie. Wiesz, jak się buja?
17%. No to nie wiem.
A jak się buja, to wieje.
No.
Gdzieś tam są pieski, gdzieś tam.
Jakim cudem ten telefon? Dobra. I teraz wieje, nie? Dobra, słuchajcie. To jest koniec. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!
Mówię, jak wieje, to